Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky.
To jest Cry of Fearek, atakuje Mirek. Szalony pokoik, nie czuję niepokoik. Tam jest labiryncik, będę miał pirycik. I za-, zapraszam was na kolejnego Cry of Feara, jak zwykle co sobotę. Sobota, tutaj szalony pokoik, szalony pokoik, Ryca, który tutaj jest nawet okno. E, a zanim przejdziemy, na początku historia, ale musimy zejść tutaj. I tutaj patrzcie, co tutaj ma. Tutaj jest y, oczywiście oryginalny nasz y, mapka. A tutaj uwaga, zrobiłem sobie fotkę tej mapki. Tam się odbijam trzy razy, więc możecie dostać oczopląsu. Yy, oczopląsu. Muszę ją sobie tylko ustawić. Yy, nie to. Ale chciałem wam opowiedzieć historyjkę o tym, yy, o tym panu, który tutaj przechodzi. To jest pan Earthworm, R, R, Earthworm Jim, czyli tak zwany szalony Jimek. Szalony Jimek znany z tego, że oczywiście jest jedną z, jedyną główną postacią z tak bardzo słynnego Neverhooda, w jednej z ostatnich gier bardzo udanych technologią poklatkową z plasteliny, gdzie właśnie, gdzie właśnie zostało to wszystko zrobione bardzo, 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 bardzo fajnie. I, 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 i tam było takie jed-, i tam nie można było zginąć. Było tylko jedno, jedyne miejsce, w którym można było zginąć. No dobra, jedziemy. I właśnie to się dzieje, to się stało z Earthworm Jimem, po tym jak właśnie spadał i spadał Earthworm Jim. Czy on tutaj przyjdzie? Nie, nie przyjdzie. I tutaj wchodzimy, tutaj. A jednak nie. Czy on tutaj przyjdzie? A jednak nie przyszedł. Dobra. I, i to się stało z Earthworm Jimem, nie? I, i ja w to wierzę, nie?
R cztery Jim, pamiętamy. I oczywiście próbujemy trzy razy. Trzy razy próbujemy. Jak się nie uda. Gdzie jest jakiś... Dobra, tu. Dobra. Ja tutaj się trzymam tylko jednej ściany, nie? Cały czas tej jednej ściany się trzymam. Tak, tak. Czy on tutaj przyjdzie? Nie przyjdzie. Zobaczymy. O, jest wyjście, jest wyjście.
He suffered severe spinal damage in the accident.
No i schiza, oczywiście.
It's a miracle he still retains upper body motion.
Wow. Ach, dzięki mapko.
From the waist down, however, there is no nervous response at all.
Dzięki mapko, fapko. <laughs> Mapka, fapka uratowała.
Not to mention the mental trauma he suffered.
I R cztery w gym.
From what I can tell, Simon was a deeply disturbed individual who had mental problems even prior to the accident.
E, oczywiście. Oczywiście nam się udało. Ło, za pierwszym razem. Znaczy... Uciekaj przed R cztery Jimem. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra. O, jak dobrze.
Holy fuck!
Tak, dokładnie.
Holy shit.
Holy shit. Holy shit.
That was close.
Tak.
Is he still there? What the fuck?
No właśnie.
Wasn't this where I came from?
X D.
No, no, no. Something is obviously not right.
Tak, z twoją główką, Simon.
I should hurry now. Before something else happens.
Dobrze. Dobrze, dobrze, ale nim zaj-, z-, zaczniemy chapter piąty, jeszcze chciałem wam dać taki bonus. Bonus w postaci kilkuminutowego przejścia tamtej hopsalni. Nie widziałem nigdzie na YouTubie, jak ktoś to przeskakuje, więc może ja właśnie ta hopsalnia wam troszkę pomoże. E, dla mnie chwila przerwy, dla was nie. Pojawimy się w tym samym miejscu po chwili przerwy.
Witam po chwili przerwy. E, bardzo fajnie przeszliśmy, ale co my mieliśmy zrobić tak w ogóle? Bo my mie-, Dzięki. A. Dobra, kolejny. Uuu, headshot! O kurde. Rycu, imponujesz mi. Headshot! Oh yeah. Oh yeah. Co? Nie, nie rób mi takich rzeczy, nie? O, ja się przestraszyłem. Dobra, headshotciki wleciały bardzo, bardzo fajnie. Ale my musimy iść po fuzy. Z tego co pamiętam i obydwie są tutaj. A nie ma zapisiku? O ty. Bierzemy? Bierzemy. Dobra. Bie- Inventory full. Co tam jest? No niestety młotek <laughs> drop. Zobacz. Kurde. Dobra. You got the fuse. Inventory full, więc to też dropuję. I bierę. Tak, fuse. No to młoteczek nam się za bardzo nie przydał. Ale mamy dużo, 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 dużo amunicji do naszej podstawowej broni. Zobaczymy, czy ktokolwiek tam będzie. Tutaj w head nawet wchodzą w Cry of Fear, to, to, to znak, że coś jest nie tak, nie? Jak head już wchodzą w Cry of Fear, to, to znak, że coś jest nie, nie ten tego, nie? A, gdzie, gdzie to było? Tutaj musimy wrócić, bo tam jest zamknięte. No i oczywiście wracamy tą drogą. Tutaj była, były te Earthworm Jimy, jakby ktoś nie wiedział, nie? Tutaj były właśnie Earthworm Jimy, nie? I tutaj ten labirynt się okazał taki...
Gdzie był zapisik? Dobra. Ale dla was chwila przerwy, a, a, a dla mnie znowu przechodzenie tego eee, no do labiryntu, no niestety, no niestety, dobra. Więc no na razie cześć, czołem, pa. Cześć, witajcie, zajęło mi to dłużej niż byście się przypuszczali, ale tym razem będę ostrożny. Oj, te bugi, nie. Jak ja nie lubię poruszania się w Cry of Fear. Ja nie lubię poruszać się w Cry of Fear. Oj, nie lubię. Oj, bardzo nie lubię. Bardzo nie lubię poruszać się w Cry of Fear. O! O! Dobra, warto było się cofnąć. Syndromka i, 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 i jeszcze kolejny pistolet. Więc ja jestem content, ale coś tutaj musi być. R for Jim? R for, R for Jim. No i teraz zgadnijcie, co będzie za tymi drzwiami. To wszystko, co przeszliśmy w zeszłym odcinku, to była iluzja. Tak, pamiętamy. Sam jestem w szoku, nie? Ale będę uważał teraz, nie? Nie chcę zginąć tak bardzo. Dobra. Zapisik, zapisik, zapisik. Zapisik tak bardzo, nie? Train. Pierwszy train, zapisik. O. Oj, oj, oj. I, i. A cały czas, cały, cały czas, co to jest? I, i jak to ma działać, nie? Eee, gdzie ja mam to? I don't know. Maybe I go to.
Strange. The door can't open. Dobra, jak to się uruchamia? Dobra. Where? Where ja mam to uznąć? Aha. Aha. Tu. <laughs> Nie, nie, nienawidzę cię. Pozdrowienia dla Warninga. Właśnie jesteś na nagraniu. Szybko, szybko. Jeszcze. Już prawie mnie przejechał. Dobra. Jedziemy. Let's go. Dobrze, że zapisałem. Farsą jedziemy w dalszą, dalszą wesołą przygodę. Yy, ciekawe, jaka, jaka historia znowu nam się stanie. Ogólnie to jest pierwszy odcinek w nowym roku, więc życzę, żeby w nowym roku dobić wreszcie do dwudziestu widzów. Schizowa muzyka.
Back to the train. Sitting here like a fool. Feels like it was just a few seconds ago I was traveling here. No, think straight. I got hit by a car, woke up, and these things have been trying to kill me since. I mean, what is actually happening with me?
A.
Mom keeps telling me to get home, but why? How would that solve any of the crazy shit I've seen? I can't even contact the police here. Everything is just fucked. Could it be that I'm just hallucinating? No, s- seriously.
Hallucination?
Am I?
I am.
Or is there something else? <sighs> I keep thinking back at that doctor guy. Well, he is crazy, all right. But could he have done something to me? Seeing as he wears a gas mask. Or is all this just not real?
No.
I'm confused.
Ja też jestem very confused, ale mam swoją teorię.
I'm just very confused.
So many questions, but no answers. I'll see what happens when I come home.
No, zaczyna się. Pierdzielnik. Dobra, dobra. Warning, nie, nie przeszkadzaj. Czy, czy ja mogę zapisać, nie? Tak bardzo proszę. Tutaj nie ma zapisiku. Zapisik, mogę się zapisać, tak. Drugi, dobra. Jak coś, to tutaj będziemy wracali. Door won't budge. Nienawidzę się. Warning. <laughs> Warning ukradnie mi dzisiaj ten. O. Dobra, jeden poszedł. Reloading. Dobra, jeszcze wytrzymam. Dobra, jeszcze trochę wytrzymam. Dobra, lecimy. Ale teraz mu... O! To... Leży. Nie przeżył, dobra. O ty. Serio? Serio? Dobra. X D D D D D. Dobra, lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. Jak ja nienawidzę tego poruszania się tutaj, to, to, to jest tragedia, nie? Dobra, reload. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra. Tubka, equip. Jazzbake. Za dużo tego jazzbake'u. Ale dobry jazzbake nie jest zły.
Zetka? To nie ten. Zetka. Dobra. Chociaż nie jest ciemno. Dobra. Kur. Teraz na ziemię. Raz, dwa, trzy, cztery. Wystarczy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Reload. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze trochę wytrzymam. Coraz dziwniej się robi. Dobrze, że mam to światło. Uuu, o, co wróciło? Ale to będzie w moim, w moim małym skróciku. Jeżeli już będzie naprawdę ciężko. No. No zaklino. No ja pierdzielę. Dobra. I, I have so bad feeling about... O! Gdzie? Co jest? Dobra, będę ich punktował. Dobra. Ko- Dobra. Nie miał szans. Czekajcie, ja tutaj wszystko pozmieniam. To dam na jedynkę. Dobrze. I teraz mam wszystko w porządku. Jedynkę mam. Reloading. Dwójkę. Wszystko w porządku. Tutaj też wszystko w porządku. Tutaj żarówkę tylko zapalę. Dobrze. Dobra. Dobra. Jazzbay. Tak bardzo, da, bardzo potrzebuję Jazzbaya. No i tak mam go bardzo dużo. I tak czuję, że za dużo go zużywam, ale i tak to jest tylko gra tutaj. Tutaj nie warto ryzykować za bardzo. Nie chcemy się cofać.
Jeden. O ty! Szybko. Dobra, po... Teraz to J S B I mi jest bardzo potrzebny, nie? <gasps> Serio, nie mam J S B I-ka. O, jestem biedny, nie? Dobra. Dobra, trzeba ich... He, a teraz you got the feet. Foot. A ja tak powiem I got my feedback. <laughs> Pozdro dla kumatych. Dobra, nie podniecaj się, kurde. Nie mam niczego? A, ani nie jednej? Przecież teraz... Ech, mech. Trochę mech, nie? Myślałem, że jeszcze... O! O, oho, ale bogactwa? Tylko... Tylko teraz będę tak szukał, nie? Kurde, jestem na wykończeniu, nie? Tak bardzo na wykończeniu, tak bardzo... Tak bardzo błagam, żeby to się już skończyło, nie? Dobra, zobaczymy. Ani jednego, same długopisy, czy z B I K, jednego chociaż. Kurde, ja mam pół życia, jedną czwartą życia. Znowu same długopisy, żadnego J S B I K, nie? No to jest zło wszelakie, nie? Żadnego J S B I K, nie? Żadnego. No to jest kara za zużywanie J S B I-ków. Dobra, mam nadzieję, że już do końca nie będzie ni- niczego. Niczego. Ale J S B I-ków ma, jak nie, jak nie ma, to nie ma, nie? Dobra. Jeszcze zapisik. Dobra, zamknij się. Zapisik. O, i ten pierwszy. I ten pierwszy, bo na wszelki wypadek, a ja teraz oddam mój feedback. <laughs> Eee.
Dobra. You have replaced the foot. Dobra, ja mam nadzieję, że zwróci mi to trochę życia, nie?
My back!
Shit my back. It's not over yet. Seriously. Seriously, będziemy... Dobra. Jestem jak Polsat, ja wiem o tym, ale to będziemy przechodzić w następnym odcinku. Tak, będziemy to przechodzić w następnym odcinku. Ja, ja oczywiście mm, zrobię tak, że w tym momencie będziemy mieli więcej życia, ale oczywiście tego nie oglądniecie, ponieważ nic nie mam. No fucking kidding me. Dobra. Nie bądź jak fajka, zostaw pod tym filmem lajka, nie bądź jak Huba, nie masz suba, daj suba, like, subscribe and see ya next time.